Dzień dobry, kochani! Dzisiaj zaprezentuję Wam wspaniałe urządzenie, które sprawi, że wspólne gotowanie i jedzenie będą niezapomnianą uciechą. To zestaw do RACLETTE Fiesta od Russell Hobbsa, dzięki któremu możecie przyrządzić różne przysmaki dla ośmiu osób. Zobaczmy, z czego składa się to urządzenie. Mamy podstawę, na której znajduje się grzałka oraz podpory na płytę metalową i kamienną. Na podstawie znajdują się również regulator temperatury, przycisk włącz i wyłącz oraz lampka. Do zestawu dołączonych jest osiem mini patelni do raclette. Można je myć w zmywarce, co jest bardzo wygodnym ułatwieniem. Spróbujmy poskładać ten zestaw. Nie wygląda na skomplikowaną sprawę. Ustawiamy urządzenie na stabilnej, równej powierzchni. Nakładamy płytę metalową na wierzch podpórek i wyjmujemy mini patelnię do raclette z podstawy. I nasze urządzenie jest już gotowe do użycia. No dobrze, w takim razie zaczynajmy zabawę. Pokażę Wam teraz, jak przygotować urządzenie do użycia. Przede wszystkim natrzyjcie wierzchnią płytę niewielką ilością oliwy lub masła. Ustawcie regulatory na wybrany stopień i naciśnijcie przycisk włącz. Zapalona lampka kontrolna obok regulatora świadczy o grzaniu się urządzenia. Płyta metalowa powinna grzać się przez trzy cztery minuty, natomiast kamienna dłużej, do trzydziestu minut. Chcecie wiedzieć, co można przyrządzić dzięki zestawowi Fiesta? Możecie również przyrządzić rewelacyjne naleśniki w dwóch rozmiarach. Do wyboru masz duże naleśniki na dużym kole oraz małe na małych kołach metalowej płyty. Uwierzcie mi, że to bajecznie proste. Ale to nie wszystko. Kamienną płytę możecie wykorzystać do przypiekania warzyw i chleba, a także cienkich kawałeczków mięsa. Na koniec życzę Wam miłej zabawy z zestawem Fiesta Raclette. Dzięki niemu Wasze wieczory i kolacje ze znajomymi już nigdy nie będą nudne. Aha, nie zapomnijcie tylko, że w pudełku znajdziecie także kartę informującą o warunkach gwarancji. Gwarancja jest na dwa lata. Jeśli zarejestrujecie się na stronie W W W, to dostaniecie dodatkowy rok gwarancji w bonusie. Do zobaczenia, kochani!